Ej Zocha, myślisz, że będzie pytać?
Chuj wie. O kurwa, dzisiaj jest 12, a ja mam 12 numerek.
O kurwa Zocha, no nie mów. Będę ci najwyżej podpowiadać.
Witajcie bałwany, dzisiaj mam was pytać z dziadów. Mamy 12 czerwiec, czerwiec jest szóstym miesiącem roku, 12 odjąć 6 równa się 4, a więc Kristina Cipówna, zapraszam do odpowiedzi.
Ty kurwo, jak z 12 minus 6 wyszło ci 4.
Jeszcze podyskutuj, to uważkę dostaniesz, zapraszam. Proszę mi powiedzieć, kto napisał dziady. Ja poczekam.
No kurwa, daj się zastanowić. Józef Stalin. No co?
No gówno, dostajesz pałę.
Kurwa, żeś zadała pytanie, kogo obchodzi, kto to gówno napisał, przecież i tak tego nikt nie czyta.
Ja czytam.
No to po co mnie pytasz, jak wiesz sama odpowiedź?
Zaraz do dyrektora pójdziesz, bałwanie.
Z chęcią pójdę, wolę stać w kącie niż słuchać twojego pierdolenia.